Dzień dobry wszystkim, z tej strony Karolina. Witam się dzisiaj z Wami z gościem. Zabrałam ze sobą wafla, ponieważ jeszcze nigdy wcześniej Wam go nie pokazywałam przed kamerą, tak? Dzisiaj jest ten pierwszy raz. Jeżeli w ogóle jeszcze nie wiecie o tym, że mam nowego psiaka, to serdecznie Was zapraszam na Instagram Wafla, tam wrzucamy wszystkie jego nowe zdjęcia. Już oczywiście się niecierpliwy, więc go puszczam. Dzisiaj mam dla Was ulubieńców marca, ale zanim zaczniemy, chciałam powiedzieć, że znowu będę miała dla Was comiesięczne rozdania w ulubieńcach. Żeby wziąć udział, wystarczy, że będziecie subskrybować mój kanał, dacie lajka pod tym filmem i tak samo komentarz, w którym zostawicie mi swój login z Instagrama, żebym w razie wygranej mogła się z Wami skontaktować. Wyniki już za dwa tygodnie, a dzisiaj w ulubieńcach marca będę dla Was miała mnóstwo świetnych produktów, które udało mi się odkryć i w których się zakochałam właśnie w poprzednim miesiącu, więc jeżeli jesteście ciekawe, co jest na mojej liście, to zaczynamy. Zaczniemy, słuchajcie, od szamponu i odżywki, którą bardzo spontanicznie kupiłam w Rossmannie. I jest to taki zakup, który był zakupem na zasadzie, jak mi się skończy, nie będzie można wychodzić z domu, no to jednak wolę mieć coś w swojej szafce. I kupiłam szampon, ten bananowy Garnier Fructis Banana Hair Food, a do tego kupiłam maskę. I są to, słuchajcie, moje w ogóle pierwsze produkty z tej serii. Ja nigdy ich nie testowałam, to nie jest absolutnie sponsorowane ani nic, ale te dwa produkty są tak rewelacyjne. Dawno nie miałam tak gładkich włosów. W ogóle zacznę od szamponu. Ja nie przepadam za bananowym zapachem w kosmetykach, natomiast powiem Wam, że ten szampon, on naprawdę ładnie pachnie. Naprawdę ładnie pachnie. Lubię, jak tego typu produkty się pienią, on się super pieni, według mnie jest niesamowicie wydajny i po tym właśnie jak go użyję, te włosy mi, słuchajcie, tak pięknie pachną. Dodatkowo jeśli chodzi o maskę, to to jest maska, która ma aż dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego i ona jest dosyć taka gęsta, też pachnie oczywiście bananem, ale bardzo przyjemnie się ją nakłada na włosy, ja ją trzymam dosłownie trzy minuty, spłukuję i potem, słuchajcie, kombo, mogę w końcu rozczesać swoje włosy, więc jestem zdziwiona i zaskoczona, że nigdy wcześniej właśnie tych produktów Superfood nie testowałam, w szczególności, że mnóstwo osób je poleca, nawet na takich grupach właśnie typowo dla włosomaniaczek, że one się super sprawdzają, mają dobry skład i tak dalej. Następny produkt, który jest wart uwagi, to będzie samoopalacz. Jeżeli jeszcze nie widziałyście mojego filmu odnośnie tego, jak właśnie się opalam w domu razem z Wami i testuję po raz pierwszy ten produkt, to link zostawiam Wam tutaj. Słuchajcie, testowałam naprawdę sporo kiedyś, kiedyś samoopalaczy do ciała, ale ten jest najlepszy. To jest produkt Bondi Sands i wiem, że po moim ostatnim filmie dostałam od Was mnóstwo wiadomości, że właśnie specjalnie przeze mnie go kupiłyście i że jesteście zachwycone. To jest dostawanie takich wiadomości, to jest dosłownie miód na moje serce. Wiem, że on nie jest tani, ale uważam, że w przypadku tego typu produktów jednak warto trochę zaoszczędzić i wydać, w związku z tym, że będzie to opalenizna, która będzie wyglądała naturalnie i on właśnie sprawia, że ta moja skóra ma taki naturalny, delikatny blask. Pytaliście tak samo, jak często go używam. Używam go raz na dwa tygodnie, tuż po kąpieli i po peelingu całego ciała i właśnie taka opalenizna, powiedziałabym, dosyć mocna, trzyma mi się przez dwa tygodnie, więc jest to produkt, który jest po prostu moim odkryciem właśnie tego miesiąca. Najlepsze moje odkrycie do zmywania makijażu poprzedniego miesiąca Ta pianka z Isany. Jak ją tylko wrzucałam na storiesy, to dostałam od Was masę odpowiedzi, że ona chyba została wycofana. Mam nadzieję, że nie, bo już mi się kończy i będę musiała iść do sklepu po zapas. To jest, słuchajcie, najlepsza pianka do mycia twarzy, z jaką kiedykolwiek się spotkałam. Zmywa nawet mi wodoodporne eyelinery, zmywa mi dosłownie każdy podkład, każdy korektor, jest rewelacyjna i pomimo tego, że wydaje się, że będzie miała taki dosyć neutralny zapach, to pachnie delikatnie mango. I następnym plusem jest to, że ona mi w ogóle nie podrażnia skóry. Ja mam skórę wrażliwą, jeżeli oglądacie mnie od dawna, to wiecie, naczynkową i po prostu tyle produktów pielęgnacyjnych często mnie piecze i tak dalej, a w przypadku tej pianki nic takiego się nie dzieje. W ogóle jest napisane na opakowaniu, że ona jest na tyle delikatna, że ma zastosowanie technologii micelarnej. Ostatnio bardzo rzadko noszę cienie, ale jeżeli noszę albo nosiłam, to było to takie duo z Huda Beauty. Ja mam w ogóle tego typu produkty w różnych kolorach, mam jeszcze odcień miętowy i żółty i tak samo często o to pytaliście. Jeżeli lubicie takie cienie, które szybko się nakłada z rana i nie musicie się nad nimi bawić, te mokre cienie z Huda Beauty potrafią zrobić mistrzostwo na powiece. Ja akurat mam odcień, który nazywa się bardzo ładnie Cashmere Robe i z jednej strony macie cień matowy, właśnie w takim chłodnym, brązowym odcieniu. Ja go nakładam przeważnie tutaj na dolną powiekę. A z drugiej strony w tych produktach jest cień, który jest rozświetlający i tak jak Wam powiedziałam wcześniej, jeżeli lubicie produkty, z którymi pracuje się szybko, którymi można raz, dwa, trzy zrobić makijaż, to sprawdźcie sobie właśnie te Matte and Metal Melted Shadows z Huda Beauty, bo u mnie one się sprawdzają bardzo, bardzo dobrze i często pytacie właśnie, co mam na oczach. Teraz będzie o mojej nowej miłości, czyli o maskarze, którą pokazywałam Wam już jakiś czas temu na moim Insta Stories i tak... Mm, raz do niej wracałam, raz nie, raz tak, raz nie, ale powiem Wam, że podsumowując moje wszystkie ostatnie jakieś tam eksperymenty z tuszami do rzęs, to naprawdę ona jest według mnie top jeden. I jest to maskara z Sephory, która nazywa się Size Up. To jest moje drugie, słuchajcie, opakowanie. Pierwsze już zostało przeze mnie wykorzystane. Ona ma klasyczną szczoteczkę, taką w kształcie klepsydry, więc łatwo jest dotrzeć Wam do tych tutaj początkowych rzęs, jak i tych właśnie na samych końcach. Nie osypuje się, przepięknie je rozczesuje, nie tworzy grudek. Mogłabym tutaj wymieniać same superlatywy tej maskary, ale jest tak samo w bardzo przystępnej cenie i powiem Wam, że to jest ten produkt, który według mnie jest nawet kilkukrotnie lepszy niż maskary z wyższej półki typu Fenty Beauty i tak dalej. Ja lubię tą maskarę z Fenty Beauty, ona jest naprawdę spoko, ale w porównaniu do tej z Sephory Size Up, to według mnie ta Size Up wygrywa kilka nawet razy. W związku z tym, że w marcu trzeba było siedzieć w domu i w sumie nadal trzeba siedzieć w domu, to powiem Wam, że ja nie mam jakiejś super dużej motywacji do ćwiczeń w domu. Wolę jednak jak jestem na zajęciach, jak jestem na siłowni, jak rzeczywiście gdzieś wychodzę i wiem, że idę stricte na trening, a nie siedzę przed ekranem komputera.
No ale trzeba było się jakoś zmobilizować, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć, z kim ćwiczę i tak dalej, jakie treningi na YouTubie polecam, to odsyłam Was na mój Instagram. Mówię o tym nie bez powodu, dlatego że jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, że ja regularnie współpracuję od wielu miesięcy z Natural Mojo. I są to, słuchajcie, produkty, które ja bardzo lubię, stosuję w domu, czy też jako właśnie zamiennik posiłku, czy też przed lub po treningu, albo nawet piję je z owsianką. I dzisiaj chciałam Wam pokazać ich nowość. Jest to shake orzechowy, który ma taki subtelny, delikatny smak, więc jeżeli lubicie właśnie coś, co jest delikatnie słodkie, ale bez przesady, to jestem przekonana, że się Wam sprawdzi. Ma tak samo taką delikatną nutę orzechów. Ja ogólnie jestem tak samo fanką tego Fit Caramel. Jeżeli uwielbiacie słodycze, jeżeli szukacie czegoś, co będzie zdrowsze niż słodycze, co możecie sobie zjeść w zamian, to jakby Fit Caramel, rewelacja. Dostałam od nich również dla Was specjalnie kod rabatowy, więc jeżeli będziecie miały ochotę, to zawsze możecie coś złapać z ogromną, słuchajcie, zniżką. Jeżeli jeszcze nic od nich nie testowałyście, to naprawdę bardzo Wam polecam, a już w szczególności te szejki proteinowe. Jak nagrywałam dla Was film odnośnie tego samoopalacza, to wcześniej używałam balsamu do ciała i to też był taki mój spontaniczny zakup w Rossmannie, natomiast powiem Wam, że od tego, jak nagrałam właśnie dla Was ten film, to jestem w nim tak zakochana, że nawet smaruję nim ręce. To jest balsam z Bielendy, nazywa się Vegan Muesli, balsam do ciała, który ma w sobie owies, pszenicę i mleczko ryżowe. Przepięknie pachnie, jest delikatny, nakładam go na całą skórę po prysznicu. W ogóle rzadko mi się zdarza, żebym regularnie kremowała ciało, bo doprowadza mnie to po prostu do szału, ze względu na to, że czuję, że cały czas coś się klei. A w przypadku tego balsamu absolutnie tak nie jest, on się momentalnie wchłania i tak jak właśnie Wam wspomniałam wcześniej, używam go nawet jako krem do rąk, mam go u siebie w łazience i jak tylko wychodzę spod prysznica, to smaruję nim całe ciało, jest naprawdę super i ten zapach, teraz Wam go opiszę jeszcze raz, nawet powiedziałabym, że on mi nie pachnie mleczkiem ryżowym, tylko mleczkiem kokosowym. Ale spróbujcie sobie go. Wydaje mi się, że się Wam tak samo sprawdzi jak mi, bo jest taki właśnie delikatny, dobrze nawilża i szybko się wchłania. Ja się nagadałam, my już dobrnęliśmy do końca. Koniecznie dajcie mi znać, który z tych produktów, które dzisiaj Wam pokazałam, testowałyście albo który chcecie przetestować. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Dajcie znać, czy wafel się Wam podoba. No i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!
Real killer drug dealer. I gotta sell a nickel bags, bitch. Real killer drug dealer.
Take you off the right path.